Witam, dzień dobry. Znowu Toyotka RAV4 z silnikiem 2.0 D4D. Tym razem zabieram się za wymianę podkładek pod wtryskiwaczami. Być może źle się wyraziłem na poprzednim filmie i część z Was myślała, że to będzie regulacja zaworów, ale wymieniamy uszczelniacze, uszczelki pod wtryskami. Passat jest już prawie poskładany, ale chciałbym Wam pokazać coś. Wiem, że w aucie był przekładany silnik, stąd braki tych śrub. Zresztą to nie tylko śrub brakuje, zaraz Wam pokażę, ale hitem na pewno będziecie widzieć, jest nieprzykręcony spływ do turbosprężarki. W ogóle. Tak na dobrą sprawę to jest tylko tam wciśnięte, ta rurka, i jakimś cudem się to trzyma. <laughs> Tak mnie po prostu przy składaniu zaciekawiło, skąd tu tyle tego oleju jest. A jeszcze, żeby było ciekawiej, żeby wam udowodnić, że nie wszystko. Widzicie tam wewnętrzne przeguby. Tam normalnie powinny być takie osłony montowane na bodajże na 3 śrubki, na jakiś tam imbus. Z jednej i z drugiej strony pusto. Jak widzicie, tutaj wtryskiwacze są przykryte aż po same wtyczki. Jeśli uszczelka taka miedzianka pod wtryskiwaczem się wypali, to cały syf i nagar dostaje się po prostu do silnika. Czym to się objawia? No na przykład takim dość mocnym dymieniem spod korka, jeśli go odkręcicie, korek wlewu oleju oczywiście. Albo na przykład w tym przypadku akurat ja miałem odpięty intercooler, tutaj tą rurę, i po odpaleniu normalnie widać, no widać, że tych oparów jest dużo więcej niż być powinno. Tak jest moje zdanie, stąd też zasugerowałem właścicielowi, aby tam zaglądnąć, zajrzeć, a nikt przez ostatnie kilka lat na pewno tego nie robił. Co do materiału, to w zasadzie wszystko mamy z oryginału, prócz uszczelki pod klawiaturę. Czyli tak, te smoczki na krótce, uszczelniacze na górę wtryskiwacza, uszczelki miedziane, co tu jeszcze mamy? A i pod przelewy właśnie takie podwójne uszczelki złączone blaszką. Ona, ta blaszka tutaj większego zadania nie spełnia, żeby była jasność, to tylko ułatwia montaż. Po prostu zasuwamy i mamy pewność, że nam druga podkładka spod spodu nie wypadnie. Dobra, większość rzeczy tutaj sobie wyczyściłem, tak przynajmniej z grubsza. Rozkręcam resztę i dobieramy się do wtryskiwaczy.
Co do samego demontażu, to mniej więcej mogę Wam nakreślić, że tak, przewody paliwowe musicie odkręcić, nie polecam żadnego odginania, odkrzywiania tych przewodów, jest do nich w miarę dostęp. Jak sobie poluzujecie tutaj zbiorniczek, tutaj są dwie śrubki od osłony rozrządu, trzeba je odkręcić, o tak, żeby ona nam się tutaj ruszała. Później mamy, nie wiem ile tych śrubek jest w sumie, ale są to śrubki szóstki na klucz 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 chyba. Jeśli będzie inaczej, no to sorry, tak mówię po prostu z pamięci. Tutaj jest jeszcze wspornik przykręcony też do dekla, do pokrywy zaworów. Też go trzeba uwolnić. A następnie co musicie zrobić, to wydłubać te uszczelnienia tutaj z tych króćców mocujących rurki. Inaczej nam po prostu ta pokrywa do góry nie zejdzie. Nawet tutaj macie takie wycięcia delikatne, aby czymś podważyć i to wyciągnąć. A później już dekiel ściągamy do góry normalnie. No i dobra, pokrywę mamy już ściągniętą. Jeszcze taka uwaga z tyłu. Tutaj na prosto w lewo jest wspornik od wiązki. Można go odkręcić, a można po prostu wiązkę ściągnąć, jak komu wygodniej. A tych śrub w zasadzie chyba jest więcej niż Wam mówiłem, bo jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, więc 10 sztuk od pokrywy, plus tam dwie od pokrywy rozrządu i wiązka z tyłu odczepiamy i powinna pokrywa wyskoczyć. Na razie nic takiego nie widać, takiego spektakularnego można powiedzieć, bo nie ma tutaj żadnej zgorzeliny ani jakiegoś nagaru, który by świadczył, że coś jest bardzo nie w porządku, ale też nie ma się co zachwycać. Zobaczymy, jak wyciągniemy wtryski. Na pewno silnik nie jest czysty, jest zanagarowany. Słuchajcie, mamy zdemontowane stopki trzymające wtryskiwacze, rurkę, która odprowadza nadmiar paliwa. To jest taka arteria, która, o, gdzieś ją położyłem, poczekajcie, tu jest. Ja Wam pokażę jeszcze przy montażu. Ona odprowadza z wszystkich wtryskiwaczy nadmiar paliwa i jest przykręcana do głowicy. Tutaj przez głowicę przechodzi i tam jest pod spodem króciec, który odprowadza to dalej nadmiarem. Bardzo ważne, żeby tu być pewnym, że są uszczelki prawidłowo założone, bo jeśli tu coś się będzie sączyć, to ta ropa będzie się dostawać nam do oleju silnikowego, niestety. A nie ma bardzo możliwości sprawdzenia tego na czym? Na rozebranym silniku. Także dobra, to będziemy sobie myć, później będziemy sprawdzać, bo wydawało mi się, że jest pęknięcie, ale to jest tylko zaciek z oleju.
A póki co widać już, że dwa wtryskiwacze, pierwszy i ostatni, stoją kołkiem. Te dwa środkowe ruszają się, czyli chcą współpracować, więc najpierw te dwa wyciągniemy, a później z tymi będziemy się bawić. No i dobra, chwilkę później mamy wyciągnięte wtryskiwacze, tak jak Wam mówiłem, czwarty i pierwszy siedział najgorzej, ponieważ tutaj już mocno ten przedmuch zakleił ten nagar z tego wycieku. Zakleił wtryskiwacze, dwa środkowe wyszły w miarę ok. Te nie było jakiejś tam ekstremalnej walki, ale trzeba było tam pogibać tym delikatnie, bez nerwów. No i tutaj oczywiście uwaga, jeśli robicie to, no to tutaj bez pośpiechu. Pośpiech to jest wskazany przy łapaniu pcheł. Dobra, teraz to wszystko trzeba będzie wyczyścić, wydłubać resztę tych podkładek, to co tam zostało z gniazd, wyczyścić gniazda, przefrezować, no i poskładać wszystko do kupy, tak jak było. Słuchajcie, podkładki, mamy problem taki, że są dość mocno otwory już wypalone, zostały w zasadzie same ranty. Mam taki udarowy młotek, ale nim nie ściągniemy, ponieważ tutaj macie dla porównania nową podkładkę. Został sam rant, więc ten świder wkręci nam się w głowicę. Mam tutaj drugie urządzenie, które dzisiaj chciałem wypróbować, ale się okazuje, że jest uszkodzone. Jeszcze nigdy nie było używane, a już jest uszkodzone. Po prostu tutaj ta nakrętka i śruba mają jakiś wymiar gwintu, który praktycznie można ściągnąć tą nakrętkę bez kręcenia. A zasada działania jest taka, że to powinno nam się rozszerzać, chwytać podkładkę w gnieździe i możemy ją wtedy wyciągnąć. No ale niestety tyle teorii, a w praktyce widzicie, jak to wszystko działa. Także tak. Dobra, bierzemy frez i spróbujemy frezem to ruszyć. Częste pytanie, jakie zadajecie, to co się dzieje przy frezowaniu gniazd z opiłkami. No to w tym przypadku to są podkładki. No to tyle się dzieje. Widzicie. Dobra, podkładki mamy na wierzchu. Udało się, ruszyłem je po prostu frezem. Mocno dociskając, one zaczęły się obracać, ale zobaczcie, jaki macie otwór w środku. Stara podkładka kontra nowa. To wszystko już jest rozbite. Tutaj widać, jak wyżarte pod bokiem. Dobra. Gniazda przefrezowane. Teraz czyścimy, no i składamy wszystko do kupy. A tu chciałem jeszcze na wtryskiwaczach pokazać właśnie, że nawet o-ring taki to jest rozerwany, ponieważ te gazy spalinowe wypchnęły go, rozrywając go, tak jak wam mówiłem, na pierwszym i na czwartym cylindrze.
Takie nieszczelności mają też wpływ na korekty wtryskiwaczy, także pamiętajcie, że przy diagnozie korekty to nie wszystko. Często właśnie ludzie przeceniają moim zdaniem korekty wtryskiwaczy, zapominając o tym, że korekty to również odzwierciedlenie stanu silnika, czyli jakie jest sprężenie na poszczególnych cylindrach. Dobra, tyle z teorii, myjemy, składamy. Chciałem Wam pokazać jedną ciekawą rzecz. To jest wtryskiwacz i jego otworki. Wtryskiwacz, w którym podkładki nie były jeszcze najgorsze. Zobaczcie, co się dzieje dookoła otworka, narasta taka zgorzel, a tutaj jest wtryskiwacz, w którym już podciekał mocno olej. Zobaczcie, co się dzieje. O, nie mogę złapać ostrości. O, teraz widzicie. Tak działa spływający olej na końcówki wtryskiwaczy, jeśli są uszkodzone podkładki pod wtryskami. Oczywiście końcówka się nagrzewa, ten olej spływa i robi się taka zgorzel. Wtryski idą do ultradźwięków. No i oczywiście tutaj nie czyścimy końcówek żadną szczotką, nie? W okolicach tych otworków rozpylaczy, bo będzie katastrofa.
Słuchajcie, co prawda mamy inny problem w aucie, ale oczywistym jest, że luzy zaworowe należałoby sprawdzić, bo przecież nikt nie będzie ekstra rozbierał do luzów zaworowych. Mamy wszystko porozkręcane, a takie mają być. Widzicie? Ssące 0,20-30, wydech 0,35-45, szczelinomierz w pogotowiu i ja sobie to wszystko posprawdzam. Najpierw wydechy. No niestety jedną ręką Wam wiele nie pokażę, muszę autem przetaczać, ale na pewno będą luzy zaworowe sprawdzone i powiem Wam co i jak. A jak się je sprawdza? No taki szczelinomierz o odpowiedniej grubości wsuwamy pomiędzy popychacz, szklankę popychacza, a krzywkę o tak jak tam. Oczywiście na suwie sprężania, ale niekoniecznie. Chodzi o to głównie, aby krzywki były u góry, na wałku. Luzy zaworowe mieszczą się w granicach dopuszczalnych norm, także tutaj tym nie ma się jeszcze na razie co przejmować. Zakładamy wszystko do kupy i myślę, że będzie wszystko śmigać. Słuchajcie, wtryski mam wyczyszczone i podkładki mam inne. Była pomyłka. No i po prostu podkładki były niewłaściwe do tego auta. Teraz są właściwe, one mają 3 mm grubości, czyli są dość duże i te są akurat z zamiennika. To są normalnie miedziane podkładki, tylko pokryte taką warstwą adaptacyjną.
Wyglądają tak, jakby były aluminiowe. Dobra, wszystko już mamy poskładane, posprawdzane 7 razy, więc składam do kupy. A to ustrojstwo do wyciągania podkładek właśnie tak powinno działać. Widzicie, tutaj jest taka łapka, która się rozszerza, takie pazurki 4. Dobra, dostałem nowe, mam wymienione od ręki. Zobaczymy, jak to będzie działać. Dobra, łapki mocujące mamy przykręcone, 26 Nm. Tu macie uchwyt zaworu wtryskowego, 26. Słuchajcie, mniej nie wolno, bo wydmucha podkładkę, wyklepie ją, a więcej też raczej bym nie zalecał, ponieważ przy nagrzewaniu się silnika te naprężenia tutaj będą rosły i może Wam albo urwać śrubę, albo złamać nawet tą łapkę. Także przykręcone jest tak, jak powinno być. Nowe podkładki. Zakładamy dekiel i lecimy dalej z tematem. A z tymi podkładkami pod przelewy to o to chodzi, że widzicie, one są połączone taką blaszką. Zakładamy sobie w ten sposób taką podkładkę i już nie musimy się martwić, że nam się spod spodu coś wysunie. Mamy gotowy element do montażu, ale ta blaszka tylko do tego służy, gdyby z jakiejś przyczyny nie było takich podkładek, a uparlibyśmy się i założylibyśmy pojedyncze takie aluminiowe podkładki, to też one swoją rolę by tutaj spełniły. Takie jest moje zdanie, więc to tylko ułatwia montaż, ta blaszka. Jak widzicie, sprzęt odpalony, dam mu chwilę, niech się zagrzeje, zobaczymy, czy z rurek gdzieś nie kapie, bo jak założę górę, intercooler i osłonę, to tego już nie będzie widać. No i składamy do końca. Zwróćcie uwagę, że teraz tutaj z dolotu, z turbiny nie ma żadnej opary, nie ma żadnej mgły. Wcześniej po prostu dymiło się tak jakby z wydechu. A jak widzicie, chodzi fajnie. Teraz jeszcze zostało odzyskać nasadkę dziesiątkę, która tam wpadła gdzieś z tyłu na sanki. I temat można kończyć. Słuchajcie, co do ostatniego filmu, że nie pokazałem wam, ile napięcie spada na nowym rozruszniku. No uznałem to za nieistotne, ale jak chcecie, mam chyba ten materiał, bo ja to nagrałem, to wam dokleję do tego filmu dla tych, którzy mają pretensje. Dobra, to teraz jeszcze ostateczny test spadku napięcia przy kręceniu rozrusznikiem na nowym rozruszniku. Akumulator mamy naładowany, tak jak wczoraj, auto stało w warsztacie całą noc, więc jest ciepło. I lecimy z tematem. Nie wiem, czy zauważycie cokolwiek. Już tu próbowałem tą kamerą podejść bliżej, dalej. Strasznie nie lubi tego zielonego. Dobra, mniejsza o to. 10,5 V to jest
Ten spadek do maksymalnego poziomu. Tam było na starym 9 i wydawać się może, że to niedużo, a to jednak jest bardzo dużo. Przecież to napięcie, które jest na akumulatorze, zasila wszystkie moduły, wszystkie sterowniki i ten spadek tego napięcia może powodować różne bzdury właśnie w różnych modułach podczas odpalania.